Elo, witam was minileo, a to jest kolejny mini vlog. Albo i nie mini vlog. Z paru powodów. Pierwszy powód, jak widzicie, nie ma kamerki. Niestety nie ma, ponieważ yy, już prawie od tygodnia źle się czuję. Nie wyglądam <laughs> zbyt dobrze. Yy, więc też kamerki też nie użyłem, żebyście nie widzieli, w jakim ja też stanie jestem. No ale cóż, no vloga, takiego bardziej audiologa nagrać muszę. <clears throat> To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Przez cały tydzień od, w sumie od poniedziałku nie było filmików. Bo jak we wtorek mnie rozłożyło, tak do tej pory po prostu no ani nie bardzo miałem czas, żeby nagrywać, a też mi się nie chciało ze stanów zdrowotnych. Yy, to jest mini vlog, tak, to jest mini vlog, w którym będą wyniki konkursu, który ogłosiłem tydzień temu. Yy, mini vlog, tak. Kto wygrał yy, i w ogóle za chwilę się dowiecie. Kolejna sprawa. Yy, yy, kolejna sprawa. Mam dobre jak i złe wieści, takie dwa w jednym. Yy, dobra jest, w sumie zła jest taka, że zamiast trzech czy tam tych sześciu zwycięzców będzie niestety tylko jeden. A dobra jest tym, że ten zwycięzca zgarnie wszystkie sześć gier. No a dlaczego? A dlatego, że kiedy kupiłem gry, gościu wysłał mi kod, nie? Co myślę, jest tylko jeden kod. Nie wiedziałem, że będzie tylko jeden kod aż do wszystkich sześciu gier naraz. Myślałem, że to każdy będzie osobno, a tu taka niespodzianka. Nie przewidziałem tego. Przepraszam, że powiedziałem, że będzie tych trzech zwycięzców, czy tam więcej. Niestety będzie tylko jeden. Tak nie ma aż tak dużo komentarzy, więc w sumie nie powinno mi być trudno wy wybrać zwycięzcę. Tak więc. Ale to może za chwilę o tym powiem. Więc. Yy, wyniki konkursu. Yy, gry, które ogłosiłem tydzień temu w konkursie, te sześć gier wszystkich. Yy, na bodajże pięć czy sześć komentarzy. Teraz policzę. trzy, cztery, pięć, sześć. Na siedem komentarzy. Na siedem komentarzy. Spodobały mi się w sumie dwa, trzy, trzy. Jakby było trzy, trzy, trzy kody, to by ci ta trójka by wygrała. A jeśli jest tylko jeden, to wygra tylko jedna osoba. I jest nią komentarz użytkownika Iwan Iwanowski. Yy, spodobał mi się bardzo jego komentarz. Nie tyle, że napisał komentarz yy, dotyczący Yy, nieważne. No. <laughs> Komentarz dotyczący yy, konkursu teoretycznie. Jak i też później tam się spierał z jednymi z użytkownikami w komentarzach. W sumie poczytajcie sobie, to się też dowiecie. I to on, on jest zwycięzcą konkursu. Kurde, nie mam nic do gadania za bardzo. Yy, więc tak, słuchaj mnie, Iwan Iwanowski. Yy, jeśli chcesz kody, a mam nadzieję, że chcesz, napisz mi na P W swojego e-maila, a ja ci wyślę te kody w najbliższym czasie, czyli im szybciej napiszesz, tym bardziej, tym szybciej to dostaniesz. No. I, i, i tyle. Przepraszam jeszcze raz was bardzo. Nie wiedziałem, że, że, że będzie tylko jeden kod. Omega. Że będzie tylko jeden kod, no. Spodobał mi się jego komentarz i tyle, i dlatego nie zwycięzcą. Nie ma co się rozczulać nad tym, no. Tyle chyba. Nie będzie zbyt długi ten mini vlog, to są tylko wyniki konkursu. Tak więc dzięki za obejrzenie tego materiału, proszę o postawienie miły komentarz, łapę w górę. Jeszcze raz was przepraszam, że nie ma ani kilku zwycięzców, ani nie ma kamerki. Niestety bywa. I to by było na tyle, tak więc narka wszystkim, cześć.